Jak co roku wielkie grillowanie UAM przyciąga tutaj tysiące studentów i nie tylko. W czym tkwi fenomen tego wydarzenia? Czy chodzi tutaj o kiełbasę? O karkówkę? Może o małe piwko ze znajomymi? Przekonajcie się sami. W czym według Ciebie tkwi fenomen wielkiego grillowania?
Najlepsze jest to, że możemy się w ogóle tutaj spotkać, wypić razem piwo i ta atmosfera, pełno studentów, muzyka gra i to jest najbardziej najlepsze.
Są kiełbasy i jest piwo.
Jest dużo ludzi, jest dużo dziewczyn. Można się spotkać, zjeść kiełbasę albo karkówkę i dobrze się bawić przy muzyce.
W grillu.
W pogodzie, w zabawie i w ludziach.
Jeżeli chodzi o atrakcję, to która Wam się najbardziej podobała?
Byk. Zdecydowanie polecam.
Na razie jeszcze nie mogę się wypowiedzieć, dlatego że głównie siedzieliśmy przy grillu.
Chyba trampolina.
Właśnie w zeszłym roku już wspinałam się na ściance, która jest gdzieś tam. No i w tym roku chyba też się będę wspinać.
Jakie tu są atrakcje?
Przyszedł tutaj pan pogrillować, czy może zabawić się?
Nie, ja przyszedłem na spacer i przy okazji dziecko znalazło trochę rozrywki.
Podoba ci się tutaj?
Nie.
Jak widać, dzieci też mogą tutaj odnaleźć jakąś rozrywkę, a czy dorośli też?
Słuchając tej muzyki na pewno.
We all used to think it was better to be still. You changed my mind, now it all makes sense to me. To I saw you had closed eyes. I saw you moving gently. It seems somehow you're floating on a high.